It's always better.
Hejka, witam Was w dziesiątym odcinku Zagrajmy w M S P, a ze mną jest...
Ja jestem z tobą, Emilka.
Tak. Em, dzisiaj będziemy nagrywać mega prezenty, więc ja tylko szybko napiszę, że nagrywam. I kto powie hej YouTube. <clears throat> Okej. Dobra, więc zaczynamy, żeby to nie było tak. Mój profil. Mój profil, mój profil. Yy, dobra, zaczynamy. Pozdrawiam, pozdrawiam Wikiczka Ekstremalna i dziękuję za, za coś niebieskiego. Dziękuję za, za odznaczek, taki znaczek taki. Pozdrawiam Wi, Wikiczek, Wikiczek, Wikicz, sorry, Wiki, Wikiczka Ekstremalna. Pozdrawiam i dziękuję za ładny dywanik różowy, dziękuję do pokoju. Pozdrawiam Wikiczka Ekstremalna i dziękuję za za sofę, dziękuję. Pozdrawiam Wikiczka Ekstremalna i dziękuję za yy, za co? Dziękuję za jakie piękne kolczyki! Pozdrawiam Wikiczka Ekstremalna. Jaka piękna, dziękuję sukienka. Pozdrawiam Wikiczka.
Ej, to weź to zakładaj.
No zakładam to. Dziękuję za czarną gumę, dziękuję.
Dobra, już widzę.
Yy, pozdrawiam Pozdrawiam Lilia Fortuna i dziękuję za... Mm, za co?
Nie wiem.
Za czapkę zimową dziękuję. Unikatem jest. Pozdrawiam Oliwia jeden jeden zero dwa trzy i dziękuję za za piękną bluzeczkę, dziękuję, jaka piękna. Pozdrawiam Marida kropka com i dziękuję za za co? Za piękne włosy, dziękuję. Pozdrawiam Marida kropka com i dziękuję za za bransoletkę, dziękuję. Pozdrawiam Marida kropka com i dziękuję za za co? Za co? Za co? Za co? Za za piękną bluzeczkę, dziękuję, jaka piękna. Pozdrawiam Marida kropka com i dziękuję za Za piękne spodenki, to chyba jest komplet. Tak mi się zdaje. Pozdrawiam Merida kropka com i dziękuję za... Za kartkę, dziękuję, jaka ładna. Pozdrawiam Merida kropka com. Ja dostałam od niej komplet. Wow. I dziękuję.
Od tej Meridką?
Mhm.
No, dostałaś też od niej jeszcze ten, dla chłopaka komplet.
No tak. Pozdrawiam Merida kropka com i dziękuję za... Za okulary unikatowe. Dziękuję, jakie piękne. Pozdrawiam Merida kropka com i dziękuję za... Za coś czerwonego. Dziękuję za piękne spodenki. Dziękuję, jakie ładne. Chyba będą mi pasować. Ale nie wiem do czego. <laughs> Pozdrawiam Merida kropka com i dziękuję za... za, za... Jeju, dziękuję! Ja mam taką animkę V I P. I dostałam takie coś y, drogie. Takie... Dziękuję do pokoju. Pozdrawiam A G jeden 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 dwa i dziękuję za... Za bluzeczkę miętową, dziękuję. Pozdrawiam A G jeden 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 dwa i dziękuję za... Y, za kamizelkę taką ładną. Y, pozdrawiam A G jeden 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 dwa i dziękuję za buty czerwone, dziękuję. Dziękuję. Pozdrawiam A G jeden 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 dwa i dziękuję za... Jaka piękna. Ej! Y, y, buty, koszulka i spodnie pasują mi do kolczyków. Pozdrawiam Reagę jeden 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 dwa i dziękuję za... Też takie spodnie, ale zielone, dziękuję. Pozdrawiam Reagę jeden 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 dwa i dziękuję za... Za buty, dziękuję.
Ej, ale fajnie teraz wyglądasz.
<laughs> Pozdrawiam Reagę jeden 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 dwa.
Fajne zielone włosy.
<laughs> Dziękuję za takie ładne włosy, dziękuję. Pozdrawiam Reagę jeden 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 dwa i dziękuję za, za bluzeczkę pasującą do butów, dziękuję. Pozdrawiam Reagę jeden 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 dwa i dziękuję za, za piękne włosy, jakie piękne. Pozdrawiam Reagę jeden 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 dwa i dziękuję za... Zatkało mnie.
Co ona, co ona ci dała?
Wow. Dziękuję za tą sukienkę za dwa tysiące, dziękuję. Pozdrawiam Oliwia jeden jeden zero dwa trzy i dziękuję za...
Powiedz, powiedz po prostu, że mnie nie poprawia. Po...
Jejku, dziękuję za to coś.
<laughs>
Pozdrawiam Merida kropka com i dziękuję za...
Za mm, ten. Za... Yy, za... No, spodnie z listy, dziękuję. Ja zaraz wracam. Zrobię sobie przerwę.
Wiesz co? Wiesz co?
Okej, już jestem, więc ostatni prezent pozdrawiam co?
Wiesz co? Czekaj, czekaj. Wiesz co?
Co?
Yy, taka jedna dziewczyna mnie zaprosiła i powiedziała: ej, ty nagrywałaś z tą Julką?
E, pozdrawiam Tori dwa dwa pięć T. Dziękuję za... Dziękuję. Czy z bluzka z listy? Ale dziękuję. Tak, dziękuję za bluzkę z listy, Boże, dziękuję. Jej, jej. Teraz się przebiorę, bo tak nie mogę wyglądać. Otwieranie... E, tak. Tak. Mm. Coś, żebym mogła... Może w ten komplecik ładny się ubiorę. Ten, co ta y, Medida mi dała. Ten ładny komplecik się ubiorę.
No, załóż, ładnie wyglądałaś w tym.
No. E, tylko gdzie tu jest?
No.
Koszulki do tego chyba nie mam. A nie, mam, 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 no.
Miałaś.
Mam. Spodnie. Włosy. Włosy. E...
Ale się ładnie ubrałaś, naprawdę.
Ale ciekawe, czy są buty do tego. To
Były te.
nie ma do tego butów. Nie ma. To ja sobie ubiorę te czarne.
Dobra.
Albo, poczekaj. Nie, bo to, to takie... No dobra. Ładne. Dzięki za grafa.
Proszę bardzo.
E, e, już więcej prezentów chyba nie mam.
Ej, ja muszę pójść na komputer.
No. Tak, już więcej pre już więcej prezentów nie mam, dobra.
Nie, no.
Emila, weź się uspokój z tym sprzętem, poskładaj to, bo weźmiesz to jeszcze.
Więc y, tak. Ja się y, już z wami będę żegnała. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Mm, proszę o suby, łapki w górę i prezenty na odcinki. No i no, no to do zobaczenia w kolejnych odcinkach. To pa! Pożegnaj się.
No. No pa.
Pa.